Kiedy dotykam cię potajemnie, nic nie zostaje ze mnie. Język przygryzam, przygryzam w ćwierć słowa, by jak wtedy nie zwariować. Kiedy dotykam cię potajemnie, nic nie zostaje, nie zostaje ze mnie. Język przygryzam, przygryzam w ćwierć słowa, by jak wtedy nie zwariować.
Dlaczego się pisze wiersze?
Myślę, że najlepiej byłoby Szymborskiej zapytać. <laughs> Dlaczego się pisze wiersze? No, wiersze się piszą po prostu. Ja też y, muszę powiedzieć, że przez to, że ja bardzo wiele wierszy w życiu przeczytałem, to ja raczej mówię o sobie, że piszę teksty, a nie wiersze. Ale wiele osób mnie namawia, żeby w końcu wydać jakiś tomik poezji. No, mi się wydaje, że każda płyta jest jakimś tam tomikiem. One się piszą. U mnie to różnie jest. Czasami to jest od razu cały, cały tekst, czasami to jest tak jak, jak ze składaniem pucli. Ja muszę powiedzieć, że mi się naj, najczęściej piszą refreny. Dopiero później ja dopisuję zwrotki do tych refrenów. Wspólne bycie serc, nas dwoje, nastroje, wbicie serc, na cztery się zmienia. Szukam cię, liczę sny, boję się ukrytego we śnie westchnienia. Wspólne bycie serc, nas dwoje, nas troje, wbicie serc, na cztery się zmienia. Szukam cię, liczę sny, boję się ukrytego we śnie. Ja Kraków lubię bardzo, mam takie swoje ulubione miejsca tutaj. Co prawda jeszcze nie dotarłem do tego muzeum słynnego nowego pod Sukiennicami, bo, bo jak ostatnio byłem w jesienią, to tam stała kolejka taka na półtorej godziny, więc się nie udało tam dotrzeć. Ale ja mam same miłe wspomnienia z Krakowem, więc, więc, więc lubię Kraków, lubię tu przyjeżdżać. Przyjeżdżam co roku na festiwal studencki, ale też przyjeżdżam czasami bez powodu <clears throat> na dwa, trzy dni. Tak się zastanawiam, że y, mieszkać to ja bym chyba tutaj y, nie chciał, bo ten Kraków by mi spowszedniał. A, ale jak przyjeżdżam, to zawsze to jest jakieś tam święto dla mnie i, i Kraków mi towarzyszy od, od, od wczesnej młodości. Bądźcie pozdrowieni.
Nadwrażliwi za waszą czułość w nieczułości świata i za niepewność wśród jego pewności, za to, że odczuwacie innych tak jak siebie samych, za lęk przed światem, jego ślepą pewnością, za potrzebę oczyszczenia rąk z niewidzialnego nawet brudu ziemi. Bądźcie pozdrowieni. Płyta się będzie nazywała Nie dotykaj. Płyta została już nagrana. Ona jest w tej chwili w, w sferze tak zwanych miksów. Będzie dwanaście nowych piosenek moich plus y, Miłość ci wszystko wybaczy. Miłość ci wszystko wybaczy. Smutek zamieni się w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy. Plus nowa wersja nastrojów, w której gościnnie wystąpiła Mika Urbaniak. To było moje marzenie, żeby kiedyś coś zrobić z Miką. Dla Miki to była zupełnie nowa piosenka, dlatego że kiedy nastroje były popularne i gościły w telewizji i w radiu, to Mika była po pierwsze małą dziewczynką, a po drugie mieszkającą w Stanach Zjednoczonych. Myśmy uwspółcześnili tę wersję, śpiewamy wspólnie refreny, a Mika robi freestyle po amerykańsku na zwrotkach. Na bazie starych zwrotek Mika napisała nowe zwrotki angielskie. Więc myślę, że to jest też będzie taka ciekawostka i warto będzie zajrzeć do tej płyty. Muzykę skomponowali Igor Przebindowski, Robert Cichy i Tomek Ordaszewski. Wszystko Opolanie, choć y, większość z nich już dawno z Opola się wyprowadziła. Nie dotykaj mojego telefonu, nie dotykaj, choć możesz po kryjomu, nie odnajduj nienapisanych listów trzystu. Ja nie wnikam wnikliwie w twoje sprawy, twoje stany upojeń i obawy. Koleżanki, kolegów, może kawy, nie wnikam. Nie zaglądaj na dno serca, mego serca. Nie prześwietlaj mojej duszy, mojej duszy.
Nie odgaduj moich myśli, moich myśli. Nie dotykaj telefonu, choć cię kusi. Nie dotykaj mojego telefonu, jeśli dotkniesz, nie mów nikomu. Zasługuję na zaufanie, kochanie. I ja muszę Państwu powiedzieć, że y, tę interpretację, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, wymyśliłem mając lat siedemnaście, czyli y, mówię już ten wierszyk dobrych ponad dwadzieścia lat. Niepewność. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie. Płaczę. Nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę, jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie kogoś. Widzieć żądam. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest... Kochanie, dla twego zdrowia życia bym nie skąpił. Po twą spokojność do piekieł bym wstąpił, choć śmiałej żądzy nie ma. W sercu mojem byłbym dla ciebie zdrowiem i pokojem. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest... Kochanie, cierpiałem nieraz. Nie myślałem wcale, bym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując, drogi sam nie poznaję. Jak w twe zajdę progi. Lecz wchodząc, sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest... Kochanie, kiedy położysz rękę na me dłonie, luba mnie jakaś spokojność. Owionie zda mi się lekkim snem zakończę życie. Lecz mnie pobudza żywsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest... Kochanie, kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, wiesz, czy duch mymi ustami nie władał, pełen zdziwienia. Sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli jak na rymy.
Wbiegłem i napisałem na końcu pytanie, co mnie tu wiodło. Przyjaźń czy kochanie? Dobranoc, dobranoc, ojczyzno, już księżyc na czarnej lśni tacy. Dobranoc i niech ci się przyśnią pogodni, zamożni Polacy, że luźnym zdążają tramwajem wytworną konwekcją okryci i darzą uśmiechem się wzajem i wszyscy do czysta wymyci. I wszyscy uczciwi od rana, od morza po góry, aż hen. Dobranoc, ojczyzno kochana, już czas na sen.